Dziękujemy za nominacje OAZA Tuchów i Oaza Szczecinek. Zachęcamy do wpłacania pieniędzy na pomoc służbie zdrowia w walce z koronawirusem. Link w opisie.
OAZA Głogów.
Hot16 Challenge 2.
Wchodzimy na beat jak ojciec Mikołaj na TikToka. Lecimy z tym!
Gdy na całym świecie wirus szaleje, działamy wszyscy razem, bo mamy wspólne cele. Obostrzeń przestrzegamy, maseczki zakładamy i sercem pełnym wiary na lepsze jutro czekamy.
Choć spotkań nie mamy, ciągle razem się trzymamy. O tym, co jest ważne, nie zapominamy. Bóg, rodzina, przyjaciele i nasza oaza. Tego nam nie zabierze żadna zaraza.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, bo tylko dzięki Niemu mamy to, co mamy. I ruchem światło życie to nazywamy.
Ostatnie wydarzenia i okropne doświadczenia zapewne u większości zmienią system wartości. Chyba wszyscy się zgodzicie, że czas zmienić nasze życie. Za pieniędzmi nie gnajmy. To, co mamy, doceniajmy, innym częściej pomagajmy, życie Bogu zawierzajmy.
Wiara czyni cuda, więc wierzmy, że się uda pokonać wirusa dzięki łasce Jezusa.
Jezusa Chrystusa.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, bo tylko dzięki Niemu mamy to, co mamy. I ruchem światło życie to nazywamy.
Korona bohaterom dajemy po Oskarze, niech nam żyją ratownicy, pielęgniarki i lekarze. Szacunkiem obdarzajmy, pieniądze przelewajmy, a także w modlitwie o nich nie zapominajmy.
A nasze nominacje to Postulat Redemptorystów, Skuteczni Wolontariusze, Pierwsza Głogowska Drużyna Harcerska Agat, Ojciec Maciej Plewka, nasz długoletni moderator prowincjalny oazowy i Oaza Kraków. Czekamy na wasze kawałki.
Ostry cień mgły, bądź wspomnieniem złym.